Widzowie, w tym momencie gram sobie z widzami, tutaj skaczą sobie i w ogóle super jest i jakby kazałem ich tak się ustawić, ale ten się chyba zbagował, albo coś pisze jakby, no, to i trochę jest słabo. I sobie tutaj grają, jakby, dobra, a ja wam coś pokażę. Weźcie mnie, dodajcie, tutaj patrzcie, patrzcie mój nick, widzicie, dodajcie mnie, wtedy będziecie mogli ze mną zagrać i z moimi widzami, z którymi to mi się najbardziej podoba. To siema. Dali mi w ogóle itemy. Tak, jakby ten chłop mi oddał tą całą zbroję i to całe wyposażenie. Tak bo w sumie to nie wiem dlaczego, ale wiecie, jakby, no, cicho tam. A tak to teraz jest taki malusieńki problemik, bo no chyba to nie działa. Tak na pewno to nie działa. No ja widzę, tutaj widziałem takie fajne, żebyśmy dostali dużo tego i coś chyba tutaj coś nie, no tak bym szczerze powiedział, no coś tu nie działa. No coś tu się odpierdzieliło. No i nie wiem, dobra, nara widzowie. A! Ale widzowie, tak was nie będę bił. Misklik, a tak to już nara.